Dzień dobry, cześć, witajcie, zapraszam na kolejny komunikat sadowniczy. Dziś znajdujemy się troszkę w odmiennej scenerii. Jesteśmy w nowo założonej kwaterze odmiany Tamara, o której już wcześniej Was informowaliśmy. Jesteśmy w czereśniach, aczkolwiek zaczniemy standardowo od upraw jabłoni, od zagrożenia parchem, zagrożenia mączniakiem. W przypadku właśnie parcha jabłoni kontynuujemy działania zapobiegawcze, szczególnie przed spodziewanymi opadami deszczu, wybierając do zabiegu środki oparte na znanej substancji, takie jak kaptan, z naszej oferty rebaate bądź scab. Podczas obecności w sadzie zwróćmy również uwagę na górne partie drzew, gdyż tam na ten moment spotykamy największy udział aktywnych plam parcha. W przypadku konieczności wyboru silniejszego działania, działania interwencyjnego bądź działań pozwalających na skuteczną walkę z plamami parcha, polecać będziemy dołożenie do substancji aktywnej, o której wspominałem, czyli kaptanu, środka Cross 250 SC. Zabieg będzie bardzo dobrą i skuteczną przede wszystkim ochroną przeciwko aktywnym plamom parcha, jak również skuteczną kontynuacją bloku zabiegów przeciwko mączniakowi jabłoni. Przejdźmy do szkodników. Zacznę może od owocówki jabłkóweczki, gdyż w przypadku tego szkodnika od końca maja w pułapki odławiają się motyle owocówki jabłkóweczki. Sama skala odłowów jest bardzo mocno zróżnicowana, a więc jest to kolejny sezon, w którym ogromnego znaczenia nabiera obecność pułapek feromonowych w naszych sadach i ich taka regularna lustracja, wymiana podłóg. Do zabiegów w przypadku przekroczenia progów zagrożenia polecać będziemy na ten moment wybór środka Coragen bądź środka indoxa. W przypadku Indoxy substancja zawarta w środku będzie szczególnie przydatna w przypadku tych opóźnionych zabiegów, ponieważ substancja doskonale radzi sobie w sytuacjach, w których większość larw się już wylęgła. Z kolei w przypadku mszyc tutaj kontynuacja zaleceń z ubiegłego tygodnia, a więc acetamipryd, czyli Mospilan forma proszkowa, Karnadine forma płynna, bądź flonikamid w postaci środka Teppeki. Przejdźmy do nawożenia, gdyż jesteśmy w kontynuacji zabiegów dokarmienia dolistnego wapniem. Oczywiście przy rekomendacji produktu Elvita Calcio Plus. W tym okresie powinniśmy szczególną uwagę zwrócić na sięgnięcie po bezpieczne formy wapnia, pozwalające na optymalne zaopatrzenie, wysycenie dzielących się w tym momencie komórek. Sam program nawożenia powinien być dostosowany do wielkości owoców, jak również odmiany, którą w danym momencie nawozimy. Oczywiście odmiany wrażliwe na niedobory wapnia, więc Szampion, Jonagold czy dla przykładu Ligol, powinny otrzymać taki intensywny program nawożenia. Podobnie jak w przypadku odmian wielkoowocowych, które mają znacznie mniejszą zawartość wapnia w przeliczeniu na 100 gram suchej czy świeżej masy. Pamiętajmy jeszcze o warunku optymalizującym zabieg, o którym powinniśmy pamiętać, a więc temperatura, w której wykonujemy zabieg. Takie warunki luksusowe nie powinny przekraczać 16 stopni Celsjusza. Przejdźmy w tym momencie do drzew pestkowych. W przypadku drzew właśnie z grupy drzew pestkowych w pierwszej kolejności chciałbym skupić się na kontynuacji działań przeciwko drobnej plamistości liści, w przypadku której możemy polecić zastosowanie środka dla przykładu Luna Experience bądź jeden z zarejestrowanych difenokonazoli. Tak jak wspomniałem, w naszej ofercie posiadamy środek Cross 250 LC, jednak nie posiada on rejestracji w drzewach pestkowych. Pamiętajmy również o możliwości sięgnięcia po fungicydy z grupy środków opartych na kaptanie, dla przykładu rebaate 80 WG. Przy wyborze danego środka zwróćmy uwagę na zapisy etykietowe, rejestrację, gdyż czasami są one rozbieżne dla wiśni bądź czereśni. W przypadku śliw mocna uwaga na brunatną zgniliznę drzew pestkowych. Tutaj do wyboru troszkę więcej substancji, dla przykładu tebukonazol, Signum, Switch bądź Luna Experience. Szkodniki w uprawach pestkowych. Coraz mocniej uwidacznia się presja ze strony nasionnicy trzęśniówki. W tej lokalizacji pierwsze odłowy wystąpiły od ostatniego weekendu, dokładnie w sobotę. W tym dniu odłowiły się dwie sztuki na tablicy lepowej. W dniu wczorajszym odnotowaliśmy już 8 sztuk w przypadku tego szkodnika. Tak jak w przypadku owocówki i jabłkóweczki, najwłaściwszym elementem ochrony jest przede wszystkim lustracja i bazowaniu na weryfikacji, w tym przypadku tablic lepowych. Dla tej lokalizacji po przekroczeniu progu zagrożenia wykonany został zabieg przy użyciu środka Movento. Do dyspozycji pozostaje jeszcze oczywiście Exirel, deltametryna bądź acetamipryd z etykietą w uprawie czereśni. Dlatego tutaj również zwracajmy uwagę na zapisy etykietowe. Zastosowanie deltametrydy i acetamiprydu, pamiętajmy, że dodatkowo będzie działało hamująco na mszyce, które również gdzieś tam sporadycznie, bynajmniej dla tej lokalizacji, się pojawiają. W przypadku śliw największym problemem na ten moment jest owocówka śliwkóweczka. Te progi zagrożenia są zdecydowanie mocniej poprzekraczane aniżeli w przypadku nasionnicy. Tutaj do wyboru troszkę większa grupa, gdyż acetamipryd jako substancja, dalej Afirm, Coragen bądź Exirel. Tutaj wybór jest trochę większy. Jeżeli chodzi o nawożenia, jesteśmy w okresie wzrostu owoców. Tutaj będziemy rekomendować Państwu mieszaninę zbiornikową Elvita 310 45 w połączeniu z dodatkiem aminokwasów w formie produktu Elvita Aminostim. Na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o takie bieżące zalecenia, to wszystko. Zachęcam do śledzenia naszego fanpage'u, naszej strony internetowej. Oczywiście zapraszam do lajkowania. Dzięki, do zobaczenia.
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.